Od kiedy zacząłem chodzić na siłownię, moim największym i w sumie jedynym celem było zwiększenie masy ciała. Na przestrzeni dwóch lat udało mi się złapać jakiś progres na ciężarach, a przy tym trochę rozmiaru. Wtedy jednak postanowiłem wejść na dużą masę, której głównym celem było dobicie do stu kilogramów na wadze. I tu chciałem zaznaczyć, że mierzę jedynie sto siedemdziesiąt osiem centymetrów. Podczas tej masy totalnie zrezygnowałem z innych aktywności poza siłownią, bo wychodziłem z założenia, że nie chcę niepotrzebnie palić kalorii. Przez fajny i zadowalający mnie progres żyłem w swojej bańce i nie dochodziło do mnie, że ciągnięcie tej masy tak daleko totalnie mija się z celem. Ostatecznie nie zrealizowałem w pełni swojego planu, bo głównie pod presją komentarzy skończyłem tamtą masę ważąc dziewięćdziesiąt kilogramów. W tamtym momencie, pomimo bardzo źle wyglądającej sylwetki, czułem się całkiem dobrze. Byłem zadowolony ze swoich wyników siłowych i wreszcie nie czułem się mały. To jednak miało swoje konsekwencje, a jedną z nich była tragiczna kondycja.
Nie wiem, nie, nic nie powiem nawet, gratuluję.
Jak się czujesz?
Kilka miesięcy później, kiedy to na mojej wadze widniało już osiemdziesiąt dwa kilogramy, na jednym z filmów dostałem od Mara challenge, w którym kazał mi przebiec kilometr w tempie czterech minut i trzydziestu sekund. Jak być może niektórzy pamiętają, nie udało mi się go wykonać.
To nie zrobię. Nie, dobra, to ja stopuję i jeszcze raz zacznę. Bo nie zrobiłbym tego.
To wtedy dało mi trochę do myślenia i zaplanowałem sobie, że gdy zrobi się cieplej na dworze, podejmę próbę codziennego biegania, co wreszcie stało się faktem. Na starcie tego filmu ważę trochę ponad siedemdziesiąt siedem kilogramów. Moja sylwetka tak prezentuje się w świetle dziennym oraz tak wyglądają pomiary mojego ciała. Głównym celem tego filmu jednak nie będzie poprawa sylwetki, a będzie nim poprawa mojej kondycji.
I zaczniemy sobie to wszystko od tego, że w tej paczce znajduje się Apple Watch, którego sobie stwierdziłem, że zakupię na potrzeby tego challenge'u. Tak żeby te pomiary były jak najlepsze i żebym też był zmotywowany, no bo jeżeli wydałem tysiąc dwieście złotych na zegarek, to będę musiał trzymać się tego, żeby codziennie pobiegać. Także od dzisiaj zaczynamy. Ja to sobie wszystko skonfiguruję i lecimy z pierwszym biegiem.
Wartością, którą uznałem, że będę biegał codziennie przez te najbliższe trzydzieści dni, było pięć kilometrów. Być może dla niektórych nie jest to ogromna ilość, jednak dla mnie jako osoby, która w ostatnim czasie poza cardio na siłowni nie robiła za dużo podobnych aktywności, i tak jest sporym wyzwaniem, to pokazał już pierwszy testowy bieg.
Dobra, mamy, mamy koniec pierwszej trasy, dwadzieścia dziewięć minut trzydzieści sekund, trzy dwanaście mili.
Tu możecie się dziwić, czemu liczyłem to sobie w milach. Wynikało to z tego, że zmieniając jednostki na kilometry w aplikacji Stravy, nie zmieniały mi się one na zegarku i przez to przez pierwsze kilka dni biegałem około trzy przecinek jeden mili, czyli równowartości pięciu kilometrów. Później już to sobie jakoś ogarnąłem.
Dzień drugi biegania, melduję się i dzisiaj zajebiście. Pogoda jest chujowa, bo jest zimno, ale ubrałem termikę, bluzę, jakoś siedem stopni chyba jest. Wczoraj było z piętnaście, ale czasowo jest bardzo fajnie. Proszę bardzo, czternaście minut na jeden osiem mili, także dużo lepiej niż wczoraj. Nie wiem czemu dalej nie potrafię zmienić tego z tych mili, mamy dwadzieścia sześć trzydzieści. Także trzy minuty lepiej niż wczoraj, trochę tempo dokręciłem. Dzisiaj bardziej męczący bieg, też zimniej jest, ale jak to <laughs> będzie tak szło do przodu, to kurwa, będzie ciekawie w następnych dniach. Jestem zadowolony z tego biegu.
Różnica między pierwszym a drugim dniem już była powalająca. W dniu pierwszym moje tempo wynosiło pięć minut i czterdzieści dziewięć sekund na kilometr, a dzień później poprawiłem je o ponad trzydzieści sekund. W kolejnych dniach również udawało mi się zdobywać coraz to lepszy czas. Oczywiście różnice nie były już takie wielkie, jednak powoli dochodziłem do średniego tempa pięciu minut na kilometr.
Dzisiaj Bieg numer siedem, idzie dobrze, pogoda fatalna, ale jakimś chujem idzie mi dobrze. Nie wiem, czy to widać, ale czasowo jest fajnie. Możliwe, że dzisiaj będzie rekord. Mamy koniec. dwadzieścia pięć minut jedenaście sekund. W Stravie zauważyłem też, że jest coś takiego, że zazwyczaj na tym podsumowaniu, jak już sobie patrzę z kompa, to wynik lekko się różni od tego, który widzę tu teraz na zegarku, więc najprawdopodobniej ten czas jest jeszcze krótszy. Nie wiem, z czego to wynika, czy to jest jakieś usunięcie tych błędów pomiarowych, ale wiem, że jest jeszcze lepiej niż tutaj.
I jak się okazało, ten poprawiony czas na Stravie pokazał mi tempo pięciu minut i jednej sekundy. Szczerze mówiąc, do teraz nie wiem, jak dokładnie jest to liczone. Niemniej, progres, który poczyniłem w przeciągu pierwszego tygodnia, bardzo mnie cieszył, a zarazem motywował do dalszego biegania.
I mamy dzień dziesiąty. Właśnie wracam z biegu. Wreszcie się trochę cieplej na dworze zrobiło, więc nie brałem tej kurtki. Też się nie spodziewałem, że dzisiaj będzie dobry wynik. Ostatnie dwa dni to były bardzo słabe wyniki, jakieś dwadzieścia sześć minut z kawałkiem, dwadzieścia pięć minut z kawałkiem. A dzisiaj mamy nowy rekord, ponieważ tutaj jest morning run dwadzieścia cztery minuty dwadzieścia sekund, cztery pięćdziesiąt jeden na kilometr. Wreszcie się udało tak porządnie poniżej pięciu. A jeżeli chodzi o tempo, no to tak to wyglądało. Ostatni kilometr tylko był w piątce, a tak to dość ładnie, myślę. No jestem oczywiście mega zadowolony, tym bardziej, że wczoraj biegłem wieczorem, tam nie wiem, w okolicach dwudziestej, więc dużo czasu na regenerację nie było, a dzisiaj pobiegłem totalnie z rana i wydaje mi się, że z rana ogólnie mi się biega dużo, dużo lepiej. No i cóż, zostało dwadzieścia dni, zobaczymy, na ile da się zbić jeszcze ten wynik, a jutro, bo już dzisiaj zapomniałem tego zrobić, przedstawię wam, jak wygląda sytuacja z wagą i sylwetką.
Moja sylwetka w dniu jedenastym wyglądała w ten sposób. Jeśli chodzi o wagę, to udało mi się zejść z nią poniżej siedemdziesięciu siedmiu kilo. Tu oczywiście muszę wspomnieć o tym, że w trakcie całego tego filmu nie rezygnowałem z treningów siłowych, które robiłem cztery razy w tygodniu oraz cały czas byłem na deficycie kalorycznym. Robione przeze mnie biegi nie były więc jedynym aspektem, który wpływał na spadek wagi.
Witam, od ostatniego update'u minął ponad tydzień, a to z tego powodu, że tamtego czasu nie pobiłem jeszcze wyniku. Dzisiaj też już biegnę, widzicie, kurteczka trochę zimniej się zrobiło. Nie wiem, zatrzymałem się. Możliwe, że potrzebowałbym odpoczynku. Tak to leci, mogę więcej dodać.
Słuchajcie, właśnie wracam z biegu. Dosłownie wczoraj narzekałem, że mi nie idzie, że czas jest coraz gorszy. Nieznaczna zmiana, ale jakaś tam jest. dwadzieścia cztery dziesięć, cztery pięćdziesiąt tempo. Fajnie, że się udało wynik poprawić. Mam nadzieję, że na tym nie poprzestanę i mimo, że czasu do końca tych trzydziestu dni biegania nie pozostało dużo, to jeszcze uda się ten wynik zmniejszyć i ta dwudziestka trójka z jakimś kawałkiem myślę, że nie będzie złym wynikiem. Patrząc na to, że zaczynałem od dwudziestu dziewięciu, nie wiem ile tam było, prawie trzydzieści minut. Witam Państwa w dniu następnym. Właśnie wróciłem z biegu i ponownie udało mi się przebić wczorajszy pobity rekord. I co za tym idzie, muszę też powiedzieć o tym, że ciutkę oszukałem, ponieważ podczas nagrywania
Tego update'u, nie wczorajszego, tylko wcześniejszego. Mówiłem o tym, że przydałaby mi się przerwa i stwierdziłem, że dla swojego dobra, żeby się nie skontuzjować i dla dobra tego filmu, zrobię sobie ten jeden dzień przerwy i zrobiłem ten jeden dzień przerwy. I jak widać, było to po prostu czymś, co mnie odblokowało, bo wczoraj pobiłem rekord do dwudziestu czterech i chyba dziewięć sekund, a dzisiaj, jak możecie zobaczyć, zrobiłem dwadzieścia trzy trzydzieści osiem, czyli tempo cztery czterdzieści dwa na kilometr. Także co mogę powiedzieć? No film jest lekkim clickbaitem, bo nie jest to codzienne bieganie. Wśród tych trzydziestu dni jest jeden dzień odpoczynku, ale mam nadzieję, że każdy to rozumie i generalnie, jeżeli mogę w tym miejscu cokolwiek powiedzieć, to chciałbym też zachęcić was do tego, żebyście nie rezygnowali z Rest Day'a, bo jak widzicie, jest on bardzo ważny. Zwyczajnie moje mięśnie odpoczęły i, i widzicie, co się dzieje. Z dnia na dzień wynik znowu jest coraz lepszy, tak jak na samym początku tej przygody. Cieszy mnie to bardzo, pozostało jedenaście dni, jutro mogę w sumie zrobić jakiś update, jak to wygląda z wagą, jak to wygląda z sylwetką. I kurde, jestem ciekawy, no wczoraj mówiłem, że chciałbym dwadzieścia trzy z przodu, dwadzieścia trzy z przodu jest. No, ciekawe, gdzie uda mi się zajść w tym całym bieganiu.
Po tych dwudziestu dniach moja sylwetka wyglądała w ten sposób w porównaniu do dnia pierwszego. Na wadze zauważyłem większy progres, bo przez ten czas zrzuciłem już prawie dwa kilogramy. To bardzo napędzało mnie w następnych biegach, podczas których utrzymywałem dobrą tendencję. Doszło nawet do tego, że w dniu dwudziestym szóstym przebiegłem swoją trasę w czasie dwudziestu dwóch minut i trzydziestu dwóch sekund, co wydawało się już wynikiem nie do pobicia.
I w ten sposób doszliśmy do dnia trzydziestego, a moim najlepszym czasem na tą chwilę jest dwadzieścia dwie minuty trzydzieści dwie sekundy, czyli zrobiłem prawie siedem minut poprawy względem pierwszego biegu, co jest super wynikiem. Jednak rzeczywiście, czeka mnie ostatni bieg, spróbuję go pobić w tym momencie. I pomyślałem, że nie będę kończył tego filmu na tym biegu, z tego powodu, że no jak historia już pokazała, rest day dał mi bardzo dużo, więc dzisiaj pobiegnę, zobaczymy, czy uda mi się jeszcze pobić ten wynik i niezależnie od tego dam sobie z dwa trzy dni przerwy i zrobię taki jeden ostatni bieg, bo myślę, że no będę mógł tam naprawdę fajnie, fajnie popłynąć, w sensie pobiec. I tak naprawdę poszedłbym już teraz na ten bieg, jednak przed nim chciałbym wam jeszcze przedstawić jedną osobę, która w tej całej trzydziestodniowej drodze z bieganiem mocno mnie wspierała i motywowała. Także drodzy państwo, przez te trzydzieści dni może tego nie było widać, ale tutaj pani mama biegała razem ze mną.
Zgadza się, cześć.
Możesz powiedzieć, jak u ciebie wyglądały te biegi, bo trochę inaczej niż u mnie.
No, na początku bardzo, bardzo ciężko. Pierwsze moje trzy kilometry, no to trzeba było podzielić na części. Natomiast teraz z biegiem czasu i dystans, i szybkość, na pewno jest progres.
A to jaki czas? Pochwal się.
No, taki mój rekord to osiemnaście minut.
Na trzy kilometry.
Tak.
A zaczynałaś?
Ojej, na dwadzieścia sześć.
No to tutaj też jest bardzo ładny progres.
Także warto mieć kogoś, kto motywuje.
Jesteś zadowolona z, z efektów?
No, jestem dumna z siebie, że dałam radę.
To mam nadzieję, że w komentarzach też będziecie dumni.
Dzięki. <laughs>
To co? Ostatni bieg do zrobienia. Aż ciężko uwierzyć, że to tak szybko poszło.
Starałem się w tym biegu zrobić wszystko, żeby chociaż o sekundę polepszyć wynik z dnia dwudziestego szóstego.
Połowa drogi za mną, ponad już w sumie. Na razie tempo nie jest najlepsze, ale jest okej.
Tempo, które utrzymywałem, wynosiło cztery minuty i trzydzieści jeden sekund na kilometr, czyli niby tyle samo co wtedy, jednak patrząc na moje poprzednie biegi wiedziałem, że mam tendencję do schodzenia z tempem biegu wraz z dystansem i niestety tym razem nie było inaczej.
Jestem już po biegu, dałem się wszystko, tak jak mówiłem. Złapała mnie kolka w międzyczasie, nie było szczęścia ze światłami i niestety... A, to może lepiej pokażę.
Na tym poprzednim nagraniu niestety już mi telefon padł, więc kończę z domu, no ale to na to samo wychodzi. Powtórzę jeszcze raz, że nie udało mi się pobić tego wyniku, ale tragedii nie było, no. dwadzieścia dwa pięćdziesiąt siedem, tu walka była podjęta. I w ten sposób najlepszy wynik wykręcony w przeciągu tych trzydziestu dni był lepszy o sześć minut i trzydzieści dziewięć sekund od tego z dnia pierwszego. Na wadze przez ten czas udało mi się zejść o nieco ponad dwa kilogramy i w ten sposób prezentuje się porównanie moich sylwetek oraz pomiarów. Chciałbym tu jeszcze dodać, że nie zauważyłem przez ten czas, aby biegi negatywnie wpłynęły na moje wyniki siłowe. Drodzy Państwo, trzy dni później się widzimy. Jest Bobo za kamerą, chłopaki też są ustawieni, Święty z Bartim w jednym z parków, w którym robię sobie okrążenie.
No witam, dzisiaj nagrywamy odcineczek jak świnka biega, Peppa Pig.
No i co, tak jak mówiłem, sprawdzamy to, jak się uda z czasem. Cel to jest poniżej dwudziestu dwóch minut zrobić. Nie pamiętam, ile dokładnie miałem, tam były dwadzieścia dwie minuty z jakimiś sekundami, wy widzicie ten wynik w tym momencie.
My z Bartosikiem my mamy zadanie motywować go, nie motywować, trochę go podkręcać. Także piwko już odpalone.
Dokładnie.
Będziemy się przyglądać poczynaniom naszego zawodnika.
Dokładnie.
No i cóż, ja odpalam na zegarku i rozpoczynamy. Ogólnie, bo, bo ja te, będę próbował też jakby tą samą trasą będę wracał.
Wrócić. No.
Powiem szczerze, że jest lekki stresik, bo to pokażę to, jak pracowałem przez ostatnie trzydzieści dni. Dobra, klikam i zaczynamy.
Muszę wam przyznać, że ciężka jest ta praca influencera, ciężka.
Stary, ciężko strasznie. Stary, ciężko jak chuj.
Podobno gość trzy minuty temu wybiegł, nie ma go, miał być cztery minuty, więc dajemy mu minutę, albo jest petkiem małym.
Albo spadamy chyba, co nie?
A mu się dyscypliny pomyliły i chód zaczął po prostu uprawiać. O, biegnie szefo. Dawaj, grubasku, dawaj. Dawaj, Pepka, dawaj, Salt Pepa, dawaj, dawaj, dawaj. Na razie jest dobry czas, zaraz go tu jeszcze złapiemy.
Dawaj, stary, oni cię nie znają, synu! Oni mnie cię nie znają!
Gonią cię, gonią cię! Gonią cię, uważaj, gonią cię! Chłopak, bo ja z despem w lewej ręce szybciej od ciebie biega. Dawaj, dawaj, dawaj!
Dawaj, dawaj, dawaj.
No i co?
dwadzieścia dwie minuty szesnaście sekund, możesz przybliżyć.
szesnaście sekund?
Złapało.
No.
Kurde.
Szacunek.
Ja myślałem, że bardziej skończysz, bardziej tego, ale siadło.
Brawo, Peppa, brawo.
No nie siadło, chciałem poniżej dwudziestu dwóch minut, ale jest lepiej niż było.
Nie, no ale zrobione.
cztery dwadzieścia siedem, także w ten sposób kończymy ten film, widzowie. Co? I tyle. Zostawcie suba.